Weź, y, ustaw żagiel z wiatrem.
Już. Jeszcze raz mi złapie za harpun, to coś mnie trafi. Au.
<laughs> Pioruno Justin.
Dobrze są żagle, gadasz głupoty.
Tak? A ty?
<laughs> Darku, czyżby wywaliło ci cały internet?
Wywalił mi cały prąd.
O!
O, to nowość.
<laughs> Wyższy poziom.
Uwaga, dziś i w nocy dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, zero szósty burze i z gradem i silne wiatry.
Drejgon, wiesz, że płyniesz w złą stronę, płyniesz na S, S W, a nie na N W. Reaper jest prawie idealnie na północ od nas.
Płynąłem na ślepo, musiało nas y, epicko skręcić.
No well, trochę.
Zresztą przejmij, mister.
Ok. No dobra, to puść. Szkielety po prawej, jak chcesz, to strzelaj.
Okej. Darku, wracasz? Czy nic nie działa?
No, odpalam sota. Odpalam sota dopiero.
Dobra, dobra.
Festiwal crashy i błędów.
Chciałem tylko wiedzieć, czy będziesz, <laughs> czy nie będziesz.
Czekaj, to jak ktoś zacznie we mnie strzelać, to...
Będę spokojnie. Jakby dosłownie tylko na chwilę mi włączyło to. Szczerze? Yy, teraz dostałem adrenaliny, nie?
Hm. Co, jak ci prąd wywaliło?
Wyobraź sobie, że wokół mnie nie ma praktycznie nikogo.
No wiem, wiem.
Kilometr.
No.
Hm. Co ty, gdzie ty mieszkasz, panie?
O.
Kujawsko-Pomorskie.
What the... Drago! What the...
Co jest? Co do?
Gangbang.
Excuse me?
Co one robią?
Excuse me, moi.
What the... Lara, widziałaś to?
That's illegal!
To Tarku miał streama.
Tak.
Drejgon.
Spierdalać!
Excuse me the fun? Ej, Drejgon to nie my, dość mocno.
Ech.
Zrobiły w chuj dziur.
Drejgon, zapisz tą powtórkę.
Już naprawię dziury.
Zapisz powtórkę. Zapisz powtórkę.
No.
Zapiszę, zapiszę, sekundę. Ja cię chuj.